Cześć, tu Polinorka, czyli Kasia w Norwegii. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Zapraszam Cię do wysłuchania drugiego sezonu podcastu o ciąży i rodzicielstwie. Rozgość się. Ja zrobię nam coś do picia i sobie pobojcymy. Zanim zacznę, to chciałabym powiedzieć, że nie mam ochoty pisać sobie tutaj usprawiedliwień, tak jak ostatnio to zrobiłam, że ojejku, jejku, nie było mnie tyle i tyle i po prostu teraz wracam do nagrywania, a nie było mnie, bo to i tamto. Nie chce mi się tego robić. Nie chce mi się też mówić o tym, jak bardzo wielką motywację mam i jak dużo pomysłów na odcinki. Mam taką myśl też, że jeśli ktoś jest ze mną, że jeśli jest tu jakaś stała bojcora i tego słucha teraz, no to po prostu będzie tego słuchać. A jeśli ktoś wykruszył, to z drugiej strony może dobrze, bo jak komuś przeszkadza ta moja nieregularność, to ja nie wiem, czy ja jutro będę nagrywać. <laughs> Ale jak sobie posłuchacie tego odcinka do końca i tego następnego też, który się ukaże, to trochę się Wam wyjaśni, bo będę mówić o tym w zasadzie, co się działo. Szczerze mówiąc, to ja trochę wypadłam i sama musiałam pogrzebać i poszukać, jaki odcinek ostatnio był opublikowany, bo nie pamiętałam tego. Wiedziałam, że jakiś ciążowy i to na pewno to był ostatni trymestr ciąży. I ostatni taki zwykły, zwyczajny odcinek to był o tym, jak ubiegałam się i jak byłam na bezrobociu, jak ubiegałam się o dagpenger. I teraz myślę, że to będzie trochę taka kontynuacja tego odcinka, bo to będzie dalsza opowieść o tym, jak byłam właśnie na bezrobociu i co się wydarzyło na tym bezrobociu. A więc słuchajcie. Aleksander zaczął przedszkole 2 lata temu w sierpniu i to był taki, może pamiętacie, bardzo ciężki dla mnie czas. Teraz już po czasie wiem, dlaczego mi było tak źle i ja nie mogłam naprawdę tego zrozumieć, czemu ja to tak przeżywam. Teraz już to wiem. Być może to jest też jakiś tam pomysł na odcinek i kiedyś się taki odcinek pojawi, ale to się zobaczy. Był to też czas wtedy, kiedy przyznano mi w końcu po walce trochę bezrobocie, czyli te dagpenger. Był to też trochę czas chorób, jak to na początku przedszkola bywa. Nic poważnego, zazwyczaj jakieś takie przeziębienia, jakieś takie pierdoły małe. <laughs> Oczywiście grudzień był dla nas wyjazdowy, byliśmy w Polsce, wróciliśmy i gdzieś tam przez cały czas ja wysyłałam swoje CV, szukałam pracy, byłam, zresztą jak się jest w Norwegii na bezrobociu, nie wiem, w Polsce zapewne tak samo, to trzeba mieć ten taki status osoby aktywnie poszukującej pracy. Ja sama z siebie, ja po prostu bardzo chciałam, wysyłałam całe mnóstwo podań, ale też NAV, czyli ten norweski Urząd Pracy, też w pewien sposób próbował mnie aktywować. I ja za pierwszym razem, kiedy dostałam od nich wiadomość, bardzo się zirytowałam, tak że nawet odrzuciłam tą propozycję, bo oni wysłali mi takie zapytanie, czy ja bym na przykład chciała iść na praktyki językowe do przedszkola. Po pierwsze, jak ja słyszałam, że ktoś mi proponuje pracę w przedszkolu, to bardzo mnie to irytowało. Nie wiem, ja mam takie jakieś wewnętrzne niechcenie bardzo i być może czuję, że się do tego nie nadaję. Nie chcę pracować w przedszkolu. Proponowano mi to 4 razy i to dyrektorka, zastępca dyrektorki i tak dalej. I pytały się mnie różne osoby o to, czy naprawdę, ale czy naprawdę nie chcesz? I ja odmawiałam, tak? Dałam sobie czas i powiedziałam, dobra, okej, jeśli nie znajdę innej pracy, jeśli to się nie wydarzy, to ostatecznością jest zgłoszenie się do tego przedszkola, ale jakby teraz mam możliwość odmówić i odmawiam. I ten NAV wysłał mi właśnie zapytanie na taki list z pytaniem, czy ja bym nie chciała na te praktyki. I mogłam tam nacisnąć, tak chcę, podzielcie się moim CV, albo nie, nie chcę. I ja bez namysłu w ogóle kliknęłam nie chcę. A kliknęłam to jeszcze z takiego względu, że ktoś, kto wysłał to do mnie, w ogóle nie miał pojęcia o mnie. <laughs> Nie przeglądał mojego profilu, nie zastanowił się, nie sprawdził, czego ja potrzebuję, bo praktyki językowe to ja miałam kilka dobrych lat wcześniej, tak? Ja miałam przecież praktyki językowe w gazecie. Mi praktyk językowych nie potrzeba, naprawdę. Jestem w stanie się komunikować i praktyki językowe mogą być dla kogoś, kto przyjechał dopiero do Norwegii i uczy się tego języka, a nie dla kogoś, kto po prostu szuka pracy, jest obcokrajowcem, ale ktoś, kto wysyła mu to zapytanie, w ogóle nie sprawdził, na jakim poziomie ta osoba ma język i wysłał, bo jest match, wiecie, w regionie, że się dopasowało. A ta osoba szuka pracy, a tu są takie praktyki językowe w regionie, no to połączmy to, nie? No i tak mnie to zbulwersowało naprawdę, że ja nie myśląc o niczym wysłałam po prostu nie. I później jak już ochłonęłam i tak wyluzowałam z tymi emocjami, to sobie myślę, ojejku, a co jeśli oni mi zabiorą to bezrobocie, bo ja no nie chciałam się zgłosić do pracy. I takie miałam, ups, można było iść, można było porozmawiać i tak dalej, ale z drugiej strony jakby nie żałuję. <laughs> Jakby spoko, no tak wyszło i poczułam tak i stwierdziłam, że tak zrobię i to była dobra decyzja. Nadal myślę, że drugim razem też bym tak zrobiła, bo wiem, że już nie było z tego żadnych konsekwencji. Natomiast druga taka oferta, czyli kolejne takie zapytanie z NAV-u, to wyobraźcie sobie, no ktoś już pewnie tam przeszperał, kto to jest i może im dało coś do zrozumienia to, że ja tą pierwszą ofertę odrzuciłam, bo słuchajcie, To była oferta na dziennikarza do lokalnej gazety, w której mnie nie przyjęli po tym, jak miałam tam praktyki zawodowe, językowe i zawodowe też. <laughs> I słuchajcie, sobie myślę, no jasne, wysyłajcie moje CV, ja sobie nie załatwiłam roboty sama, to może ktoś mi załatwi, nie? Czemu nie? Spróbujcie. No i oczywiście wysłali moje CV, ale nie było żadnego totalnie odzewu. Zanim Wam opowiem o trzeciej propozycji, co jest super ciekawą historią, to słów kilka chciałabym o tym, bo to też jest bardzo ważne w tej całej układance, o tym, że ja sama też szukałam pracy. Ja wysyłałam mnóstwo CV, soknodów, byłam na niektórych, na przeróżnych rozmowach kwalifikacyjnych. Jedne były bardzo inspirujące, inne były takie, no trochę mniej inspirujące, <laughs> ale pojawiały się te rozmowy i pojawiało się zaproszenie na te rozmowy. To było trochę fajne, bo zazwyczaj było tak, że wysyłałam CV i jakby nie było żadnego odzewu, tak? Teraz się pojawiały te zaproszenia na rozmowy, czasami odpadałam w pierwszej turze, czasami przechodziłam do drugiej tury rozmów. Zazwyczaj wygrywało to, że ktoś miał doświadczenie na podobnym stanowisku, a ja po prostu nie. I jedna z takich rozmów, która dała mi trochę do myślenia, to była rozmowa na asystentkę stomatologiczną. I ja doszłam do wniosku, wysyłając już całe takie mnóstwo tych podań i przeglądając te oferty, orientując się trochę na tym rynku, że jeśli ja nie zmienię czegoś w swoim wykształceniu, jeśli się nie dokwalifikuję, jeśli się nie doszkolę, no to będzie mi ciężko znaleźć tutaj w regionie coś, z czego ja będę zadowolona. Będzie mi ciężko znaleźć pracę taką dzienną w godzinach otwarcia przedszkola, a to jest przecież warunek najważniejszy. I tutaj się pojawił właśnie pomysł tego, że muszę iść do szkoły, co będzie <laughs> kontynuowane w następnym odcinku. A teraz trzecia propozycja znowu. I to była oferta pracy w bibliotece. Ja do tej pory, jak śmiać mi się chce, bo jak ja mówię komuś, że ja pracuję w bibliotece, to słyszę tylko takie: o, to była moja praca marzeń, zawsze marzyłam o tym, żeby pracować w bibliotece, książki tak pięknie pachną. A ja sobie to przeczytałam, to ogłoszenie. Były tam naprawdę 3 linijki. Potrzebujemy pracy do biblioteki tymczasowo i w zasadzie tyle pamiętam z tego ogłoszenia. Było naprawdę skąpe, nic nie było wiadomo. I ja jak to zobaczyłam, to pomyślałam sobie, To nie jest moja praca marzeń. <laughs> Tyle może więcej sobie pomyślałam, ale nie będę mówić. Nie kliknęłam odmów, <laughs> odrzuć, nauczona doświadczeniem i tymi swoimi myślami, że może jednak, wiecie, no za drugim razem to już może się ktoś zapytać, co ci tak nie pasuje ciągle. Więc stwierdziłam, że okej, wyślijcie to moje CV, może się nikt nie odezwie. Jednakże odezwała się Linda SMS-em. Napisała SMS-a. Cześć, złożyłaś podanie do pracy w bibliotece, może masz chęć się spotkać. I ja, wiecie, miałam takie aha, <laughs> no bo byłam na przeróżnych rozmowach i byłam na rozmowie na uniwersytecie i byłam na rozmowie w hotelu i byłam na jakieś tam, wiecie, menadżerskie stanowiska, jakieś takie różne pierdy i tak dalej. Na tą asystentkę stomatologiczną i te rozmowy były takie, wiecie, no profesjonalne. Ja się do nich przygotowywałam bardzo dużo. Ja miałam CV ze sobą, miałam wszystkie takie jakby pod każde ogłoszenie dobierane, wiecie, pisane listy motywacyjne. To było w moim kierunku, tak z mojej strony takie było przemyślane i te rozmowy też tak wyglądały. Tak trochę sztywno, ale też pod jakąś tam ramę, no nie, <laughs> kurde, no rozmowa kwalifikacyjna, to hej, przyjdź, porozmawiamy. Se myślę, aha. <laughs> No napisałam jej, że dobra, przyjdę, nie? I nie przygotowałam się totalnie do tej rozmowy. Absolutnie nic. Ja wzięłam, mam taką teczkę na rozmowy kwalifikacyjne. To jest taka <laughs> no już upakowana, poukładana teczka z dyplomami, z jakimiś tam certyfikatami. Wszystkie te pierdy, które są potrzebne na <laughs> rozmowę kwalifikacyjną, są w tej teczuszce i nawet się tak trafiło, że było tam już gotowe, wydrukowane CV z poprzedniego razu, więc ja se tą teczuszkę wzięłam. Nawet ja nie miałam listu, ja nawet nie wysyłałam listu motywacyjnego do tej pracy, nie? I tak, i mogłabym powiedzieć, że się w ogóle nie przygotowałam, ale to by było kłamstwo, bo ja zastanowiłam się nad tym, jak po norwesku ładnie odmówić, że nie chce się <laughs> danego stanowiska przyjąć, tak? I z takim nastawieniem też pojechałam do gminy, bo to w gminie było to spotkanie. Zdarzyło się tak, że miałam więcej czasu. <laughs> Ubrałam się oczywiście ładnie, bo to zazwyczaj ja mam takie podejście przynajmniej, że to świadczy o szacunku do drugiej osoby, do tej osoby, która przeprowadza z nami tą rozmowę kwalifikacyjną, nazwijmy to. Ale ja tak po prostu mam, że na takie oficjalne rozmowy zazwyczaj gdzieś tam z tyłu głowy ze szkoły mi to jakoś tak zostało, że trzeba się po prostu ładnie ubrać. Ubrałam się, wzięłam sobie tą teczuszkę, pojechałam do gminy, zaparkowałam samochód i miałam jeszcze 15 minut. To sobie myślę, no nie będę tak lecieć, jakby mi zależało. <laughs> I co zrobiłam przez te 15 minut? Otworzyłam sobie oczywiście torebeczkę, wyciągnęłam telefon i scrollowałam. Ale sobie myślę tak, a sprawdzę sobie maila. I słuchajcie, ja jestem zapisana do newslettera, do Weroniki, rzęsolożki z Krainy Fiordów i ona przysyła taki astroletter. I ja lubię sobie bardzo, bardzo lubię sobie go poczytać. I ja taka nieprzygotowana, no nie? Czytam sobie i teraz wam przeczytam, bo wysłałam wiadomość wtedy do Weroniki i przeczytam wam to, co ja jej wysłałam, bo to był fragment z tego astroletera, a ja tego na pewno nie znajdę teraz, nie mam pojęcia, co tam było więcej napisane, ale to było dokładnie o tym dniu, w którym właśnie stałam tam pod tą gminą i zdanie brzmiało tak. Przyjęło się mawiać, że przy aspektach Urana na niebie należy spodziewać się niespodziewanego. I wiecie co? Serce mi zadrżało, bo ja sobie tak pomyślałam, o Boże no, <laughs> ja tu taka nieprzygotowana, a tu niespodziewane? A w sensie, a idę. No i poszłam. Linda, na szczęście, która przeprowadzała ze mną tą rozmowę, była równie nieprzygotowana jak ja. Serio. Musiała kogoś zatrudnić do biblioteki, bo wydarzyła się taka sytuacja, że ktoś tam był na zwolnieniu już dłuższy czas i po prostu potrzebowali pomocy. Sprawa wyglądała tak, że nie bardzo wiedzieli, jak to rozgryźć i po prostu nie wiedzieli, na jak długo i jak. I początkowo dostałam informację o tym, że to ma być na 3 miesiące, ale raczej trochę dłużej, że to ma być na 60%, ale to nic pewnego, w sensie nie wiadomo, czy na 60% cały czas, w sensie jak się przedłuży, to też na 60%, czy po prostu, no na razie na 3 miesiące 60%, a potem się zobaczy, nie? <laughs> I to jakby nie brzmiało zachęcająco. Ale kiedy Linda zaczęła opowiadać o tym, że dostosują godziny pracy w tej bibliotece, nie godziny otwarcia, ale godziny mojej pracy do tego, jak ja chcę, I zaczęła opowiadać o tym, że jest taki projekt, który nosi nazwę podcast, <laughs> na który zostało jakby przyznane dofinansowanie i który ma być zrealizowany w tej bibliotece. To ja zaczęłam tak troszkę się pocić, <laughs> bo jakby nie spodziewałam się aż tak niespodziewanego. A i zaczęłam opowiadać, wiecie, zaczęłam z takiego bardzo nastawienia, och, nie mam ochoty tu pracować i jakby chcę ci podziękować właśnie teraz. Nawet nie musimy tej rozmowy przeprowadzać. Zaczęłam się tym interesować. Zaczęło mnie to trochę kręcić, bo tam naprawdę Linda opowiadała o fantastycznych rzeczach, o fantastycznych projektach, które można robić. I ja jak sobie wyobrażałam pracę w bibliotece, to ja miałam takie, no jest taka pani Kasia w bibliotece i czyta książki, no nie? Ja nie miałam w zasadzie pojęcia, z czym to się je i jak to wygląda. Dodatkowo było tam takie fajne też wyzwanie, bo mieli przechodzić z jednego starego systemu na nowy i dodatkowo były jakieś tam kursy, które my mieliśmy przejść, przez które my mieliśmy przejść i ja lubię takie rzeczy, ja po prostu no lubię takie wyzwania. I ona mówi, no to się zastanów. A ja mówię, a kasa? <laughs> I ona mówi, to ja ci wyślę SMS-a. I spotkałyśmy się już po tym SMS-ie na drugą rozmowę. Jakby wtedy to już mi bardzo zależało. <laughs> Bo hajs się tak zgadzał, że w sklepie no ja naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo godzin musiałabym nawywijać, żeby mi się hajs wyrównał, nie? Pomimo tego, że to było tylko 60%, no to dalej jakby było to satysfakcjonujące. I cały ten obraz tej pracy i to, jak mi się zaburzyła ta wizja tej pani Kasi siedzącej i czytającej książki, to jest naprawdę się zmieniło. I ja powiedziałam tak, słuchaj, dawaj mi tę robotę. I oczywiście z racji tego, że to było 60%, to pracowałam jeden dzień w tygodniu miałam wolny, oni zaproponowali piątek, kurczę, nie dość, że mi dostosowali godziny pracy do przedszkola, także ja sobie zaczynam pracę o 9:00, kończę o 15:00 i jakby mam ten jeszcze piątek wolny, praca naprawdę super. No to byłabym naprawdę niepoważna, gdybym nie przyjęła tej oferty, zwłaszcza że można tam robić dużo fajnych rzeczy. Ona też mówiła, że potrzebują pomocy przy Facebooku, przy stronie internetowej, więc No to było naprawdę, naprawdę wszystko w granicach moich zainteresowań. I tak się stało, że w zeszłym roku, w maju chyba, zaczęłam pracę w bibliotece. I nadal tam pracuję. I moja praca w tej bibliotece, no to jest super, naprawdę. I ja, jak ktoś mi mówił, że o, zawsze marzyłam o takiej pracy, to być może nie wyobrażał sobie nawet takiej pracy, jaką ja mam w tej bibliotece. Bo trochę Wam pokażę na Instagramie, co ja tam robię, ale głównym moim zadaniem to jest katalogizowanie książek, czyli wprowadzanie ich do systemu. Dostaję nowy karton książek, muszę je opisać, okleić, wprowadzić do systemu prawidłowo. No wiadomo, musimy też sprzątać na półki książki, które już zostały nam oddane. Mamy też jakieś tam, brakuje nam trochę czasu na internety, bo będziemy przeprowadzać bibliotekę w inne miejsce. Ale no jest też kontakt z ludźmi i telefoniczny, i taki fizyczny, to co ja uwielbiałam w sklepie, to, co mi dawało naprawdę radość w sklepie, to był ten kontakt z ludźmi i dalej go tu mam. To jest niesamowite, że mogę nadal prowadzić takie różne śmieszne, małe rozmówki z mieszkańcami naszego regionu. To, co ja tam jeszcze robię? No robię dużo takich rzeczy, które są potrzebne akurat, powiedzmy drukowanie albo projektowanie jakichś broszur informacyjnych, plakaty. Teraz mamy Sommerlest, czyli taką kampanię, która jest dotyczy czytania i aktywizacji dzieci i zachęcania dzieci, i takiej szerzenia takiej radości z czytania u dzieci. No całe mnóstwo wspaniałych rzeczy się tam wydarza i dzieje. Niestety nie mamy takiej, jakby to powiedzieć, wolności w tym, co robimy, bo lederka, która właśnie jest na zwolnieniu, nie może podejmować aż tylu decyzji związanych z wydarzeniami, które moglibyśmy... O Jezu, ja mam całą głowę pomysłów i no. Czy ta praca ma jakieś minusy? No ma. Ja to zawsze muszę na jakąś Chinkę trafić, tak w cudzysłowie, jak pamiętacie opowieści z Chinką w sklepie, no to tutaj też mam taką Chinkę w męskiej postaci, że tak powiem. <laughs> On jest Norwegiem, no ale nie chcę za bardzo tak opowiadać. <laughs> No nie jest łatwo zawsze, ale dogadujemy się w większości. I drugi minus to jest taki, że po prostu ta praca jest niepewna bardzo. Musiałam teraz zejść do 50%, co mi trochę nie przeszkadzało. Zaraz, w drugim odcinku się dowiecie dlaczego. Ale to jest właśnie takie stanowisko, które no jeszcze teraz jest, a za chwilę jak ta lederka wróci na 100%, no to za chwilę go może nie być, tak? I no i nie ma pieniędzy, po prostu gmina nie ma pieniędzy na to, żeby zatrudnić osób więcej, pomimo tego, że pracy jest dla 10 osób, tak? Bo no są kartony z książkami, które nie są skatalogizowane z 2018 roku. Ja naprawdę zrobiłam tam tyle roboty, jeśli chodzi o te kartony i katalogizowanie książek, że szkoda, że sobie nie zrobiłam zdjęcia, ile tego było, bo to były kartony i było ich mnóstwo, całe mnóstwo, a co tydzień dochodzą nowe. <laughs> Więc nie jestem na bieżąco, bo miałam taki czas, że dochodziłam do tego, <laughs> że już zostały tam powiedzmy 4 pudełka, chyba 4 właśnie zostały z takich starszych, starszych kartonów z takiego właśnie 2018 roku, czy tam 20 na przykład. O Boże, no Tenczyńska, wyobrażacie sobie, że 2020 rok był 5 lat temu? Nieważne, taka tylko refleksja. I co? I jakby był taki moment, że dochodziłam do tych kartonów, że było ich tak już mniej, a teraz znowu był taki moment, że się nawarstwiło ich bardzo dużo, bo trzeba było inne rzeczy robić i no i tak to się kręci, nie? Także ja jestem bardzo szczęśliwa w tej pracy, aczkolwiek szukam innej. <laughs> No, ale to jakby w następnym odcinku, który się wydarzy za niedługo, bo to jest jakby kontynuacja tego, co się przez ten rok dodatkowo działo obok tej biblioteki, obok tej pracy w bibliotece. W tym momencie myślę, że to już będzie wszystko na ten odcinek. Jejku, jak mi miło <laughs> nagrywać. Myślę sobie, wiecie, dlatego mi się tak miło zrobiło, bo myślę sobie o tych wszystkich osobach, które dotarły do końca. <laughs> Bardzo Was proszę, odezwijcie się, jeśli mnie usłyszeliście. <laughs> Odezwijcie się, co tam, jak tam i klikajcie tam, gdzie trzeba, żeby to się pokręciło dalej, nie? Myślę, że w końcu jest taki czas, że może się pokręci dalej ten podcast. Pozdrowionka, pa i do następnego.